Cześć, witam Was serdecznie. Jesteśmy właśnie na warsztatach deweloperskich, gdzie uczymy, jak przejść cały proces deweloperski.
Jestem na dwudniowych warsztatach u Orłów Nieruchomości. Bardzo się cieszę, że mogę wziąć w nich udział. Mam nadzieję, że po tych dwóch dniach, a właściwie nie mam nadziei, jestem pewna, że po tych dwóch dniach wyjdę z konkretną wiedzą, która mi się przyda.
Uczymy się, w jaki sposób wybudować swój pierwszy blok, swój pierwszy apartamentowiec z mieszkaniami, mając zaledwie trzysta tysięcy złotych.
Jak Ty, będąc na samym początku, masz spojrzeć na działkę, czy też na cały proces, co po kolei poukładać, jak zająć się sprzedażą, pozwoleniem na budowę, warunkami zabudowy, całą budową, administracją, tych rzeczy jest bardzo, bardzo dużo.
Warsztaty są dla, dla osób na różnym poziomie zaawansowania. Ja mimo że w tej chwili już buduję budynek wielorodzinny, to znalazłem wiele ciekawych rozwiązań.
Mamy bardzo dużo teorii i praktyki, gdzie uczymy się całego modelu i procesu deweloperskiego od podstaw.
Na tym warsztacie uczymy, jak krok po kroku przejść przez wszystkie etapy, tak abyś Ty mógł od samego początku, od zakupu działki, zrobić przedsprzedaż i zakończyć cały proces z powodzeniem.
Nauczymy Cię, w jaki sposób wybudować swój pierwszy blok, półtorej roku zarobić dwa razy większe pieniądze niż Twoje zaangażowanie gotówkowe. O tym opowiadamy właśnie na naszym warsztacie deweloperskim.
Chłopaki przeprowadzają nas przez cały proces od poszukiwania działki, przez pozyskiwanie finansowania i sprzedaż i dalsze kroki. Wszystko rewelacyjnie tłumaczą, tłumaczą wszystkie zawiłości prawne.
Bardzo się cieszę, że, że jestem tutaj i że mogę skorzystać z wiedzy Orłów.
To szkolenie spełniło moje oczekiwania i jeżeli ktoś czuje potrzebę, chciałby i podejmuje decyzję, że chce prowadzić inwestycje deweloperskie, zapraszam do szkolenia do Radka i Dominika. Polecam.
Mam nadzieję, że na następnych warsztatach Ciebie nie zabraknie.
Lecimy wysoko.